Właśnie dotarły do nas części wczoraj zamówione. Mamy rolkę i tam są dwie uszczelki pod pokrywy zaworów. Jako że jeden z moich kolegów pytał mnie, czy nowa rolka wydaje jakieś dźwięki. Moim zdaniem nowa rolka nie powinna wydawać dźwięków żadnych. A tak, żeby potwierdzić moje przypuszczenia, widzicie, firma Ina, dość renomowana firma na rynku, jeżeli chodzi o rolki. Włożymy sobie rolkę w wimadło. Sprawdzimy, czy są jakieś dźwięki. Na potwierdzenie moich słów. Trochę kiepsko jedną ręką się to robi, ale da się zrobić. Tak więc kręcimy rolką. Luz jest delikatny, bo każde łożysko ma swój luz nominalny, no ale dźwięków brak. Tak więc w żadnym wypadku rolki nowe nie powinny wydawać żadnych dźwięków. Jeżeli wydają, to trzeba je po prostu zwrócić do producenta i zażądać rolki nowej. Jeszcze zobaczmy sobie. Mamy uszczelkę jedną. Firma też dość, dość renomowana. I uszczelka numer 2. Taki mały, mały unboxing żeśmy zrobili. Uszczelka lewa jest inna i uszczelka prawa jest inna, także tutaj widzicie, numery są producenta inne. Że mamy zestaw do pokryw dzisiaj, jeżeli się uda, to pokrywy sobie zdejmiemy i je uszczelnimy nowymi uszczelkami. To widzicie, mamy tutaj już częściowo niektóre rzeczy umyte. Przy okazji mycia tutaj tych wężyków, to jest jeden z wężyków zasilających zawory pompy wtórnej. Zobaczcie, jest pęknięcie I przez to pęknięcie nam uciekało powietrze, które jest zasysane przez silnik. Nie było żadnych nierównych prac silnika i tak dalej, ale warto się tym zająć. Mamy numer, sprawdzimy, czy się to da kupić. Jeżeli nie, nie widzę tu żadnego problemu, żeby to skrócić o to przecięcie i założyć po prostu opaskę, żeby mieć pewność, że to się nam tutaj dobrze trzyma. Akurat to jest zamontowane na jednym z tych zaworów. Jak widzicie, to wchodzi sobie tutaj. No. Czyli prawdopodobnie jeden z zaworów nie działał. I być może nawet drugi też nie działał, bo jeżeli nam tutaj podciśnienie ucieka, to po prostu nie ma wystarczającej siły, żeby otworzyć te zawory. Nie odczułem żadnych niepokojących drgań lub dziwnej pracy silnika, ale to się okaże dopiero, jak ja to tutaj naprawimy to, bo możliwe, że po prostu nie było czuć, bo po prostu silnik nie pracował, nie wiemy, jak pracował, jak jest to sprawne. Także do wymiany lub do skrócenia. Najpierw skrócę, zobaczę, czy będzie na tyle szczelne, żeby to można było zostawić. Tak jak mówię, założymy tutaj opaskę zaciskową, może nawet czarną trytytkę popularną. Jest to dość dobre. Ma to dobre zastosowanie w takich miejscach. Potrzebujemy bardzo mało miejsca na to, więc powinno nam to działać. Kolektor mamy już umyty. Zbędne części są rozłączone, tak więc zajmiemy się przymiarką wtryskiwaczy, gdzie będą pasować. Lokalizacja ich powinna być jak najbliżej wtryskiwaczy benzynowych, co by nam nie zakłócało pracy silnika, także postaramy się gdzieś ulokować nasze dysze, nasze króćce jak najbliżej wtryskiwaczy i zobaczymy, jak nam wyjdą wtedy wtryskiwacze gazowe.
Jedną z pokryw mamy już przygotowane do montażu. Wylata jest. Tutaj mamy taka klapka, tak zwana część odmy. Tu powracają nam, tu się zbierają nam gazy ze skrzyni korbowej i poprzez ten otwór tutaj wyciągane są do komory spalania. Trzeba będzie to wkleić ładnie na silikon. Tutaj nie ma żadnej uszczelki i poskładać wszystko do kupy. Wziąłem jeszcze nową uszczelkę. Wszędzie ładnie nam pasuje. Uszczelka dość, dość wysoka. Tak jak widzicie, tutaj jest taki próg. Tyle nam się tutaj spłaszczy. Tak więc miejmy nadzieję, że nie potrzeba będzie żadnego silikonu. Wcześniej robiłem, tam widzieliście filmiki z Audi A6 silnikiem V8 BAT. Niestety tam trzeba było wszystko na silikon, bo pokrywy już były tak nierówne, że po prostu nie trzymały uszczelek. Tak więc tutaj zrobimy bez silikonu. Jeżeli ewentualnie będą jakieś wycieki, no to trzeba będzie nam to poprawić i zrobić wtedy na silikon. Taki silikon użyłem do tej małej pokrywki. Tam jest taki rowek, w który można wpuścić ten silikon. Tutaj widzicie, mała warstwa wyszła nam na zewnątrz. Jak chcecie, możecie to zdjąć. Ja to zostawię, nie przeszkadza mi to. Pokrywy są niewidoczne, także wizualnie nie będzie to szpecić. Ma spełniać funkcję przede wszystkim uszczelniającą. Silikon jest do, jak widzicie, plus 300 stopni, więc spokojnie powinien sobie poradzić. Używałem go wcześniej, nie było z nim żadnych problemów nigdy. Bardzo dobrze się spisywał, więc używam go ponownie. Zobaczymy, założycie sobie tą pokrywę, porządnie tutaj otuszcie, tak żeby było wszystko ładnie suche i czyste i bez oleju. Na pewno Wam tutaj lecieć nie będzie, także starajcie się, zwłaszcza w tą stronę, gdzie tu tak naprawdę jest najwięcej wycieków.
I zakładamy nową uszczelkę z umytą pokrywą. Pokrywę mamy założoną, wstępnie już przykręciłem śrubki, teraz je dokręcę z odpowiednią siłą i mamy jedną stronę gotową. Będziemy mogli zaczynać drugą. Jedną stronę mamy już praktycznie gotową. Mamy wyczyszczoną na tyle, ile się da, tak żeby nie zabrudzić dolotów. Jeszcze przygotuję sobie cewki i przewody. Świece mamy już założone nowe. Stare wyglądały dość, dość czysto, dość solidnie. Nie były ani czarne, praktycznie były wyglądem przypominały takie, które były niedawno zmieniane. Co dobrze świadczy o tym silniku, że mieszanka spalana jest prawidłowa. Jak widzicie, cewki mamy na miejscu, nowe świece, przewody zostały sprawdzone. Nigdzie nie ma żadnego nalotu. Wiemy, jak to na cewkach taki biały nalot się pojawia w miejscach połączeń. Tutaj jest naprawdę wzorowo, czysto, bez żadnych zabrudzeń. Więc wszystko wróciło do normy, na swoje miejsce i mamy jedną stronę gotową. Teraz czeka nas ta druga strona. Niestety angielska pogoda znowu dała znać o sobie. Przy okazji sobie umyłem pod szybie trochę. Wróciło na miejsce, bo ono zalałoby nam silnik. Niestety musimy przeczekać tą pogodę. Pewnie już dzisiaj nic nie zrobimy. Także żegnam was dzisiaj. Aż mi się głos łamie, jak widzę, co się dzieje na dworze. Więc do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce. Miałem już dzisiaj nic nie robić, ale niestety nie wytrzymałem. I pokrywę zdjąłem. Jest mały problem tutaj z jednym z rurek od klimatyzacji. Przez nią niestety nie chce nam wyjść pokrywa. Trzeba było tutaj trochę podkręcać klamotów dookoła i użyć breszki, żeby ją nagiąć dobrze. I wtedy ładnie nam zejdzie. Tak jak widzicie, tak jak i lewa strona, jak i prawa są czyste. Nie ma żadnych śladów tutaj typowych dla long life serwisów, jak jest w innych silnikach. Zmienimy uszczelkę, wymyjemy sobie wszystko i poskręcamy, ale to już jutro, dzisiaj odpuszczam. Pozdrawiam i na razie.